Dzień dobry, cześć, nazywam się Paulina Masiak, jestem aktorką, mam sto siedemdziesiąt centymetrów wzrostu i mieszkam w Warszawie obecnie, od piętnastu lat obecnie, <laughs> ale pochodzę z Inowrocławia. I zawsze mnie ciekawiło to, jaki wpływ ma na nas miasto, z którego pochodzimy. Nie wiem, czy Państwo macie podobne spostrzeżenia. I dla mnie na przykład bardzo ważny jest zdrowy styl życia. I, a Inowrocław to jest miasto uzdrowiskowe i myślę, że to połączenie jest nieprzypadkowe. Chociaż złośliwi mogą powiedzieć, że Inowrocław to miasto starych ludzi, bo ma bardzo dużo kuracjuszy. I w tym pewnie też jest trochę prawdy. Mentalnie jestem trochę nie z tej epoki. <laughs> Na przykład nadal nie mam blika. Wiem. Ale wracając do zdrowego stylu życia. Codziennie ćwiczę. Ćwiczę jogę, jeżdżę na wrotkach, potrafię jeździć konno, od dziecka tańczę, od hip-hopu po taniec współczesny. Generalnie staram się, żeby moje ciało zawsze było w jak najlepszej kondycji fizycznej, żeby w pracy móc dawać z siebie sto procent, bo kocham mój zawód. Jestem bardzo ambitna i lubię wyzwania. Tak naprawdę chyba nie ma takiego wyzwania, którego bym się nie podjęła. Na przykład przez rok grałam w bajkach z, repertuar, z piosenkami z repertuaru Disneya i żeby móc grać w tych bajkach, musiałam nauczyć się śpiewać na takim poziomie, żeby te piosenki móc wykonać. I nauczyłam się. Nauczyłam się, śpiewałam codziennie, ćwiczyłam, także mogę śmiało powiedzieć, że śpiewam. Co prawda podstawy miałam, ponieważ od dziecka śpiewałam w chórze. Ukończyłam drugi stopień Państwowej Szkoły Muzycznej w klasie skrzypiec, także też bardzo dobrze gram na skrzypcach, na fortepianie. Z dodatkowy, z dodatkowych umiejętności to mówię również płynnie po angielsku i podstawowo po niemiecku. I jeżdżę samochodem bardzo dobrze. To znaczy pewnie nie wszyscy tak powiedzą. <laughs> Sądząc po wyglądzie mojego samochodu można mieć inne wrażenie, ale to nigdy nie była moja wina. Naprawdę. Dziękuję bardzo, serdecznie pozdrawiam. Mam nadzieję, że ja też będę miała okazję Państwa, Was poznać trochę bliżej i mam nadzieję, że do zobaczenia.